Łączymy profesjonalistów wielu branż technicznych, wspierając ich w tworzeniu nowoczesnych i niezawodnych instalacji. Oferujemy wszystkie materiały techniczne w jednym miejscu z dostawą zawsze, kiedy tylko są potrzebne. Świadczymy serwis dostosowany do specyfiki branży i segmentu klienta. Pomagamy naszym profesjonalnym partnerom skupić się na kluczowych kwestiach biznesowych, tworzyć nowoczesną i dobrze funkcjonującą infrastrukturę. Onninen zatrudnia w Europie ponad trzy tysiące dwieście wykwalifikowanych pracowników. W Polsce działamy w oparciu o sieć hurtowni i nowoczesny system zamówień internetowych OnShop. Doradzamy, projektujemy i kreujemy sprzedaż. Klienci profesjonalni mogą korzystać z usług działu projektowego, jak również doradztwa technicznego zespołu inżynierów i projektantów z branży wentylacja, klimatyzacja, a także instalacje elektryczne. Onninen oferuje produkty dla instalatorów, firm budowlanych, sklepów i hurtowni, przemysłu oraz profesjonalistów działających w branży elektrotechnicznej, instalacyjno-sanitarnej, grzewczej, wentylacyjnej i klimatyzacyjnej. U nas klienci zawsze mogą liczyć na szeroką i atrakcyjną ofertę. Sprawną obsługę dostosowaną do specyfiki segmentu oraz profesjonalne doradztwo. Będąc liderem w swojej branży, codziennie zmieniamy świat na lepszy. Onninen.